To już my. I teraz zróbmy to.
Zróbmy to.
Tymi dwoma brzegami zawiązujemy. Czy są tutaj fanki właśnie takiego wiązania?
Przepraszam, ale ja jestem dobrą cyganką.
<laughs> Ale tak jest. Dobrze, ty zawsze dobrze wróżysz. Zobaczcie, jaka się stylówka robi.
A,
Cyk, cyk. I zobaczcie, macie opaskę. Jestem trochę podekscytowana, bo się udało, świetnie.
dobra, działa.
Jak ja to zobaczyłam, ja oszalałam. I trzepnij. Mocniej, Iza, przecież ty masz parę dziewczyn. No dobra, udało się.
Dzień dobry.
Ja tu czekam na przerwę. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy wszystkich bardzo serdecznie w naszym modowym kąciku. Julita Gotowicka, kolorowa stylistka i moja niezastąpiona modelka Izunia. Iza jest wszechstronną kobietą.
To znowu ja.
<laughs> Tak, to znowu Iza. Kochane moje kobiety, dzisiaj wprawdzie Ameryki nie będziemy odkrywać, ale chcę wam temat apaszek trochę przybliżyć. Mm, mamy pogodę, jaką mamy. Jest kapryśna, ale to nie zmienia faktu, że chcemy wyglądać, chcemy wyglądać e, ciekawie, jeżeli chodzi o nasze stylizacje. E, Jest gorąco, potem chłodno, więc apaszki świetnie tutaj mają swoje miejsce do naszych stylizacji, aby one były pełniejsze. E, I teraz, Iza, pytanie do ciebie. E, Ile masz apaszek w swojej szafie?
Kolejny test. Uwielbiam twoje pytania. Jedną. Aż jedną.
Aż jedną.
To jest moja osobista, którą uwielbiam.
Dobrze.
Yy, jedyna.
Dobrze. I powiedz mi, jak ty ją wykorzystujesz? Do czego ją e, używasz? Czy ty ją... E, bo ja nigdy ciebie nie widziałam z tą apaszką.
Moja wiedza na temat apaszek jest bardzo ograniczona, słuchajcie. Yy, jedyne, co moja kreatywność ogranicza się do tego, żeby sobie ją zawiązać w jakiś sposób na włoski, w formie opaski, tudzież związać, żeby mi gdzieś nie latały po twarzy. Yy, no i tak naprawdę wszystko. Kiedyś miałam fantazję, żeby sobie ją zawiązać tak a la Sofia Loren i te sprawy, ale <laughs> trochę chyba nie tędy droga i czegoś tu brakuje.
Dobrze, to dzisiaj właśnie pobawimy się e, tymi apaszkami. Jeżeli chodzi o apaszki, to mamy takie trzy, e, taki e, podział na trzy rozmiary. Najmniejsza, czyli tak mniej więcej pięćdziesiąt czterdzieści pięć centymetrów na czterdzieści pięć centymetrów. To jest taka mała apaszka. I te apaszki dobrze wykorzystywać w, tutaj około twarzy. Może na szyję jako naszyjnik. I, to, i ona właśnie w, często w taki sposób jest wykorzystywana, czyli tutaj na szyję, ewentualnie jako bransoletka, na dłoń i może do torebki. Mamy większy rozmiar, tam już jest dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, tu już mamy większe pole do popisu, bo faktycznie możemy robić fantazyjne e, wiązania. E, I taki największy rozmiar, e, który możemy wykorzystywać teraz właśnie tą porą letnią, na przykład, żeby zrobić sobie top czy gdzieś wykorzystać w okolicach spodni jako pasek. Dzisiaj wzięłam specjalnie tutaj Izę, żeby, żeby wykorzystać jej piękną twarz, jej głowę, jej szyję i pokazać wam, bo kochane dziewczyny, jeżeli chodzi o e, wiązania, techniki wiązań, to jeżeli są tutaj fanki mm, i chcą faktycznie pobawić się z tymi wiązaniami, to jest ich naprawdę multum w internecie. Można śmiało testować. Ja pokażę wam takie moje, e, które najczęściej wykorzystuję. E, wczoraj siedząc też popłynęłam, jeżeli chodzi o te wiązania, ale te, które najczęściej wykorzystuję i też e, pokazuję moim klientkom, aby mogły łatwo wdrożyć do swojej stylizacji. I teraz tak, apaszka to jest świetna opcja do wykorzystania przy stylizacjach minimalistycznych. Dla kobiet, które gdzieś nie za bardzo sięgają po kolor w stylizacji, lubią na przykład lniane koszule, lubią lniane czy kamizelki, czy, czy żakiety, czy po prostu lubią chodzić w t-shirtach. Wtedy tą apaszką możemy t- tą stylizację troszeczkę podnieść jej poziom, na taką bardziej e, odjazdową. Więc dzisiaj Iza też jest fanką e, koszul e, i może, żeby to miało ręce i nogi, to zaczniemy od głowy. Zaczniemy od góry i będziemy e, szły e, w dół. I teraz zróbmy to.
Zróbmy to.
Ja, Izie, ja nie wyglądam zbyt dobrze w chuście, znaczy może, może wyglądam świetnie, ale nie czuję się zbyt dobrze w chuście na głowie. Iza za to czuje się bardzo dobrze. Więc może pokażę takie dwa wiązania, jeżeli chodzi o włosy, no bo słońce świeci. Jeżeli nie chcemy kapelusza, to może warto sięgnąć po apaszkę. Czy ona będzie jedwabna, czy ona będzie bawełniana, to już zależy od was. Ja mam tu taką piękną kolorystycznie, zobaczcie. Bo jeszcze a propos apaszek, świetnie wybrać apaszkę, która będzie podkreślała waszą urodę, tęczówkę oka i dodatkowo, która będzie się pięknie komponowała ze skórą, więc myślę, że ta apaszka dla Izy jest niezła. My oczywiście robimy to, e, robimy to e, na żywca, <laughs> więc efekt zobaczymy, jak to nam tutaj wyjdzie, ale w każdym razie przy bardziej okrągłych buziach Apasz, wiązanie apaszki proponuję w taki sposób. Tutaj Iza, delikatnie poproszę cię, abyś opuściła głowę. No, nie, nie, możesz po prostu...
Odwrócić się, czy niekoniecznie?
Ja wiem, jak to będzie wyglądało. Ukłoń się, Izu. <laughs> Niżej. <laughs> Tak, niżej głowę.
Dziewczyny, będzie kupę śmiechu.
Tak, ni, poproszę, opuść głowę. I teraz uwaga, bardzo proszę. Mam nadzieję, że to nam dobrze widać.
Apaszkę bierzemy w ten sposób. Tutaj przeciągamy, z tyłu tutaj nam trzyma, tu przeciągamy i mamy tutaj e, róg opuszczony, niech on sobie wisi, a tymi dwoma e, brzegami zawiązujemy. Iza, czy masz oczy?
Mam oczy.
Dobrze, masz oczy. Zawiązujemy. Możemy tu dowolnie sobie to zapleść i z tyłu wiążemy.
Hmm?
Z góry, Iza, ci przepraszam. Ja wierzę, że to wyjdzie nam świetnie. I teraz zobaczcie, co zrobić z tym takim tutaj e, dzyndzelkiem wiszącym, a właśnie tutaj już dowolnie możemy go podwinąć do góry i zrobić sobie, i włożyć tutaj w ten, w ten supeł.
Dobrze.
O. Jeżeli chodzi o formowanie tego, to jest naprawdę dowolna, dowolna kwestia. Im buźka jest bardziej okrągła, to świetnie jak, jak ten węzeł tutaj jest większy, bo świetnie, bo bardzo fajnie nam wydłuża twarz. Kiedy buźka jest podłużna, tak jak u Izy, dobrze, żeby ten węzeł był delikatnie na czole. I teraz tak, spełnia swoją podstawową funkcję, czyli chroni od słońca. Dodatkowo
Hmm.
taka, no prawda?
Nie.
Taka chusta bardzo lubi, tak, taka chusta bardzo lubi ciemne okulary.
Patrzę tutaj, bo tak...
Bardzo proszę, Iza. I super. O. I spójrzcie. Czyż, czy są tutaj fanki właśnie takiego wiązania? E, ja bardzo chętnie później poczytam komentarze. Bo nie ukrywajmy, takie wiązanie wymaga już pełnej, pewnej świadomości stylizacyjnej i odwagi. E, Iza tej odwagi nie miała, ale zobaczcie, <laughs> odwaga już jest.
Nie.
Czy będziesz praktykować?
Myślę, że tak.
Myślę, że tak.
Muszę się chwilę przekonać i oswoić z tym swoim nowym y, wyglądem, ale generalnie nie, podoba mi się.
Tak. Tak, myślę, jest fajnie, tak.
Jest, jest potencjał.
Ja teraz pokażę dla tych pań, które mm, jednak lubią jakąś ozdobę na włosach, ale niekoniecznie chcą, żeby to był właśnie taki turban. Jeżeli macie taką zwykłą opaskę, która już wam się opatrzyła, trochę znudziła, to e, bardzo polecam e, udekorować ją właśnie e, apaszką, czyli opaskę dekorujemy apaszką. Ja teraz pokażę na sobie. Taka jestem cwana, że dla siebie wybrałam taką <laughs> opcję.
Dziękuję.
Izunia, nie gniewaj się, więc uwaga dziewczyny, bardzo proszę, zwykła opaska, może być plastikowa, czy jakaś taka wasza, którą macie. E, I ja swoją stylizację dzisiaj taką ubogą, jeżeli chodzi o dodatki, też chcę urozmaicić, więc składam um, apaszkę w taki trójkącik. Od końca tutaj ją zwijam. Tak mniej więcej, paseczek. Ja zrobię na końcu supeł.
O, bardzo proszę. Ja wiem, już uprzedzę komentarze, ja wiem, że wśród naszych obserwatorek są takie panie, które na takich e, ozdobach zjadły prawdopodobnie zęby, oczywiście w przenośni, e, ale są też takie, które gdzieś może niekoniecznie mm, e, znają. Więc bardzo proszę. I nakładam ten supeł i tutaj obejmuję tą opaskę w taki sposób. Zobaczcie, mam zupełnie inną opaskę niż miałam. I teraz uwaga, teraz dla mnie próba testu. Bądźcie łaskawe już w komentarzach. Bardzo proszę. Ja pokażę. I te, tutaj te ogonki, pozosta- które pozostały, możemy tutaj sobie po prostu związać. Ja, jako że one są krótkie, to je złapię recepturką.
Może ci pomogę?
Tak, pomożesz i możesz mnie też udekorować. Żebym ja wyglądała tak pięknie jak ty. Co sądzicie?
To musiałabym jeszcze troszeczkę poćwiczyć.
Ja spojrzę teraz tylko tak ukradkiem na naszą gotującą Asię. Asia, kiwnij głową, co sądzisz? Dajemy radę? <laughs>
Wyglądacie.
Super, jesteś kochana.
Słuchaj, ja z tym swoim turbanem to tak troszeczkę pod Afrykę twoją.
Dobrze.
No właśnie, trochę muszę, muszę przyznać, że bardzo pasujecie mi dzisiaj do kuchni.
O, widzisz, bo to wszystko ciągniemy tematycznie.
Także zapraszam serdecznie w tych turbanach.
Super, więc mamy już e, ozdoby głowy. Następnie, jeżeli masz ochotę, możesz zdjąć.
Tak, zróbmy coś jeszcze.
Tak, to zdejmij, tak. Dobrze. E, to cóż. E, wersja pierwsza, kto wybiera, wersja druga, kto wybiera. To tak.
A tak po cygańsku trochę ewentualnie.
E, I teraz tak, w przypadku Izy faktycznie e, podłużna buźka, dobrze to delikatnie nachodzi na czoło, to sobie po prostu modelujemy i z tyłu, to nie będzie odkrywcze, przewiązujemy. Ja lubię po prostu przywiązanie, można sobie to zabezpieczyć tutaj wsuwkami, jeżeli macie ochotę. Ja lubię, jak tutaj wisi um, takie pozostawione poły, dlatego że e, mam komfort wtedy, że słońce mi tutaj na plecy nie pali. I mam taką dodatkową ochronę przed słońcem moich włosów. Bardzo proszę. I oczywiście tutaj też miło, jak wyjeżdżają na nosek okulary, bo tak jak podkreślam, e, te wiązania bardzo lubią okulary i wtedy one są dla mnie takie spójne. Świetnie. Ja jestem na tak, czyli kolorystycznie.
O,
Mamy taką wersję. Uf, najtrudniejsza.
powróżę.
<laughs> Te skojarzenia. Ja wiem, że kobiety mają skojarzenia i Iza już mi zepsuła. Już mi zepsułaś tym wróżeniem.
Przepraszam, ale ja jestem dobrą cyganką.
<laughs> Ale tak jest. Dobrze, ty zawsze dobrze wróżysz. Dobrze, więc dobrze, zostawiamy już głowę. Bardzo proszę, może zdjąć i przechodzimy na szyję.
Ja może pokażę na sobie. Z racji tego, że u mnie tej szyi bardzo dużo tutaj widać i faktycznie e, dla fanek, znowu minimalistyczna stylizacja. Ja mam zwykły, zwykły mm, t-shirt plus lniana, e, lniana kamizelka i zobaczcie, chcę trochę dodać charakteru tej stylizacji, więc ja postawię na moje nieśmiertelne perły, bo ja bardzo lubię perły e, i e, wybiorę sobie jakąś, e, może co? No kolorystycznie, no cóż ja mogę innego, tylko może opaskę zdejmę, co? Tak już czas.
Ale ślicznie ci w tej opaseczce, także...
Fajnie, prawda? No i ja bym nigdy nie... No dobrze. To jeszcze chwilkę sobie podtrzymam, dopóki nie. Bardzo proszę. Perły, długie perły. E, cóż, ja pokażę w ten sposób. Przewiążę. Tutaj zaimprowizuję supeł. Przeciągam. I teraz mam tak, tutaj dwie końcówki i te krótsze dwie końcówki. Czyli perły mam przygotowane. Izunia, proszę podtrzymaj. Bardzo proszę. Teraz apaszkę znowu. Rożek i zwijam, e, i zwijam e, w taki wąski pasek. Mam nadzieję, że komentujecie, że, że inspirujemy, inspirujemy. Bardzo proszę, pasek. I teraz przez te dłuższe przekładam w ten sposób. Tu trzymam krótsze. I zobaczcie. Ja sobie narzucę na szyję i te dwa wiszące fragmenty przez jedno oczko przełożę, a drugie przełożę przez drugie oczko. Co takie wiązanie robi dla mnie, dla mojej sylwetki? Po pierwsze, kolorystycznie podkreśla kolor moich oczu, dzięki czemu mam nadzieję, że oczy są bardziej niebieskie niż są w rzeczywistości. Pierwsza kwestia. Druga kwestia, e, ja lubię takie wiązanie mm, apaszki przy szyi szczególnie, które pozwala mi oddychać. Daje mi tą przestrzeń, bo tak blisko szyi to trzeba mieć długą szyję i e, dobrze się z tym czuć. Więc ja stawiam na to i e, spójrzcie, te perły plus e, niezobowiązująca apaszka, ten miks właśnie tak bardziej oficjalny plus nieoficjalny sprawia, że e, staje się taka stylizacja i taka dekoracja mm, bardziej uniwersalna. E, Jeżeli taka wersja wam wystarczy, to jest ok. Natomiast jeżeli chcecie, że nie chcecie, żeby to wam to wisiały dwie końcówki, to możecie pobawić się po prostu w owijanie w ten sposób. Czy znałaś, Iza, taki sposób?
Nie, jestem zauroczona tymi perłami z tą apaszką.
O, prawda? Bardzo proszę.
I to może być na t-shircie, to może być pod koszulą, e, naprawdę to może być na sweterku dzianinowym. Spójrzcie.
Ślicznie.
Miks, tak? Bardzo proszę.
Tak, bardzo mi się podoba, jestem za.
Podoba ci się? Dobrze, super. E, dla minimalistyczna wersja, dla pań, które jednak nie chcą, e, żeby tutaj za dużo się działo, ale jednak tą apaszką chcą urozmaicić swoją stylizację. E, teraz pokażę na Izie. Zrobimy krawat. A la krawat. Znowu składamy apaszkę, robimy z niej paseczek.
Ja tak mam problemy z krawatem, to może tak sobie poćwiczę jeszcze.
Nie, nie, ty poczekaj, nie, ty Iza poczekaj, bo zaraz będę miała dla ciebie e, próbę, test.
Aha.
No, to będę miała też i dla pań też. E, fajnie jak macie apaszki, bo zaraz będzie czary-mary. Dobrze, to ja pokażę może krawat na Izie. Ja tylko spojrzę, czy nas dobrze widać. Przepraszamy za szumy, ale Iza koniecznie chciała tutaj wtrącać się.
No, znasz mnie, że ja muszę sobie pogadać z tobą trochę.
No, ja sta- Jezu, nie, stań sobie tam do kamery, ja sobie stanę za tobą, dlatego że jest mi tak łatwiej. I uwaga. Mamy dwie poły. Robimy tak. Raz, dwa. Od spodu. Czekaj, ja sobie spojrzę. Raz, dwa. Tu. Od spodu wkładam jedno ucho. Te panie, które mają mężów i, i wiążą krawaty, to dla was też nie będzie Ameryka, ale te panie, które tego nie robią, i bardzo proszę.
Hmm.
I to może być regularnie. Zobaczcie, tutaj możemy przesuwać. Chcemy wyżej, robimy tak. Chcemy niżej tak. Może być boczkiem puszczone. Bardzo proszę. Czy się podoba, czy się nie podoba?
Idealnie.
Dobrze, dobrze. Tutaj mam tak. I wtedy Iza ma bardzo taką wiskozową koszulę, ale kiedy ona jest lniana, sztywniejsza, możemy postawić sobie kołnierzyk. I zobaczcie, jaka się stylówka robi. Bardzo proszę. Super. Dobrze, i teraz obiecana, mm, obiecane czary mary. Dobra.
Boję się.
To już zdejmiemy. Bardzo proszę. I dziewczyny, bierzcie swoje apaszki. I jeszcze wracając do właśnie do włosów, e, zrobimy opaskę. Złóż proszę w taki trójkącik. Tak. Zwijamy od końcówki.
Mhm.
Robimy paseczek po prostu. Robimy paseczek. Dobrze.
Proszę bardzo. Teraz się będzie działo. Na, na rękę.
Pamiętaj, że jestem ta w drugą stronę.
<laughs> Iza, jak to, jak to spalisz? Troszkę tam dalej stań, ty, ty sobie tu do kamery, a ja tam pokażę. Dobrze. Uwaga. Trzymamy tutaj. Zdejmujemy tą część w ten sposób. Mamy tu uszy. Przekładamy jedno ucho przez dziurkę. Drugie ucho z drugiej strony. Mamy taką wersję wyjściową. I tutaj za ten pasek włóż tutaj, tu, tu nie, nie, nie obracaj. Tu. O tak, tu. Włóż tu paluszek. Tak, złap. Puść i trzepnij. Mocniej, Iza, przecież ty masz parę dziewczyn. No dobra, udało się. Iza, spójrz, co się zadziało.
Chciałam być delikatna.
Rozsuń, zobacz, czy to u ciebie działa.
A,
Cyk, cyk.
no proszę.
I zobaczcie, macie opaskę. Może by teraz... E, ja mam mikrofon, Iza ma mikrofon, bo teraz chodzi o to, że po prostu możemy nałożyć na głowę. Ja obrócę się tyłem i bardzo proszę, zaciskamy. I regulujemy pod swoją... No, tak?
Generalnie można zrobić sobie tak.
Widać?
Mhm.
Jestem trochę podekscytowana, bo się udało. Świetnie.
Dobra, działa.
Tak, działa. Super. I możesz sobie to wyregulować z tyłu, tak?
Tak. Wszystko działa.
I jak ten...
Udało się.
Znałyście ten sposób? Czy nie znałyście? Dobrze, mamy to. Idziemy już od głowy, odchodzimy od szyi. Mam nadzieję, że te sposoby gdzieś u was też znajdą swoje miejsce. Ale teraz chcę jeszcze pokazać, bardzo dużo, jeżeli chodzi o wybiegi mody, było wiązań, które były na przykład na lniane spodnie, lniana kamizelka albo lniany, lniana koszula i po prostu bez udziwnień chustka przewiązana w trójkąt, tak, i łapiemy tu na talii. W ten sposób można przewiązać. Ale ja jeszcze, bo nas tutaj poganiają, chcę wam pokazać jeden myk, jeden myk. Um, bo ja często się łapię na tym, że idąc na spacer w takiej letniej stylizacji brakuje mi torebki, a nie chcę brać swojej kopertówki, nie chcę brać swojej e, szoperki. Ja po prostu chcę coś lekkiego, gdzie włożę tylko pomadkę, błyszczyk e, i może telefon. I pokażę wam tak szybko. Mm, e, ty tam możesz po prostu sobie przewiązać, ale ja chcę wam pokazać z bransoletką. Fanki bransoletek, bardzo proszę. I fanki apaszek. Mamy apaszkę, bransoletkę. Bierzemy jedną bransoletkę, e, apaszkę po prostu rozkładamy w, swoj, w swoją stronę w taki sposób. Składamy rogi do środka, kładziemy bransoletkę właśnie na tych rogach i te rogi przeciągamy przez tą bransoletkę. Tu cofnę.
Jeżeli tego nie będzie dokładnie widać, ja wam to pokażę, e, nagramy to na stories. Zrobimy rolkę. Bransoletkę, przy, e, bransoletkę przekładamy i wiążemy, bo obawiam się, że może... O, zobaczcie, chodzi o to, żeby było taka historia. Z drugiej strony robię to samo. Apaszkę mam tak rozłożoną, rozkładam ją na płasko, uszy do środka. Na tych uszach kładę, e, a Iza, bransoletkę. Przez środek przekładam, bransoletka cyk i na dole wiążę. Już, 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 już. I zobaczcie. Minimalistyczna stylizacja, minimalistyczna stylizacja, fanka bransoletek. I spójrzcie, co ja sobie za torebunię zrobiłam. Idę na spotkanie z koleżankami, narzucam na rękę, wrzucam telefon, pomadkę, okulary. Bardzo proszę. Czy to znałyście? Jak ja to zobaczyłam, ja oszalałam. Kocham bransoletki i zaproszę. Tak. I możecie sobie do, tą wielkością też e, dowolnie kierować. Spójrzcie. Letnia, e, świeża e, historia. Poganiają nas, poganiają nas. Mam nadzieję, że was zainspirowałam, że coś do siebie, do swojej szafy, do stylizacji e, włożycie. Jeżeli wam będzie tego mało, e, z Izą po programie ponagrywamy, będą rolki. Zrobimy rolki, tak? E, I ja poczytam komentarze, czego wam zabrakło, co wam, e, co wam się podobało. Dziękujemy.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver T V. Subskrybuj kanał Silver T V, aby być z nami na bieżąco.